Dzień dobry, nazywam się Bożena Mazurek, jestem prezesem Spółdzielni Socjalnej Sercem do Ludzi. Nasza spółdzielnia zaczęła swoją działalność w styczniu w roku 2020. Zajmujemy się opieką nad osobami starszymi.
W skład naszych obowiązków wchodzi opieka nad osobami starszymi, czyli wykonanie toalety, podanie leków, wykonanie posiłków, jak również pomoc w sprawach urzędowych, czyli wykonanie pisma bądź opłacanie rachunków, również wykonanie zakupów, sprzątanie, rozmowa, wspieranie i podnoszenie na duchu takiej osoby.
Pani Bożenka jest nie jest tylko jako opiekunka, ale jest tak jak moją przyjaciółką najbliższą. O co ją poproszę, jest w stanie zawsze mi załatwić. Na przykład do lekarza zawieźć, czy receptę załatwić, czy coś na mieście kupić. Mleka dużo potrzebuję, wody potrzebuję dużo, no tego do domu nie dam rady donieść. Pani Bożena zawsze jest gotowa.
W naszej spółdzielni można również wypożyczyć z łóżka dla chorych, ewentualnie jakiś sprzęt rehabilitacyjny. Zajmujemy się również usługami sprzątającymi i zachęcamy do korzystania z naszych usług.
Wszelkiego rodzaju informacje możecie Państwo uzyskać pod numerem telefonu 660 452 194 lub na Facebooku, na naszej stronie.